Finał kolejnej edycji Rolnik szuka żony coraz bliżej, a grona kandydatów, którzy goszczą w gospodarstwach uczestników, zmniejsza się z odcinka na odcinek. Przed wyborem stoi też Anna, która jeszcze kilka lat temu prezentowała się zupełnie inaczej. Kolejna edycja Rolnik szuka żony wchodzi w decydującą fazę. Już za kilka tygodni dowiemy się, czy uczestnicy znaleźli miłość pod okiem Marty Manowskiej i kamer T V P. Najwięcej emocji, przynajmniej na razie, budzą miłosne zawirowania w świecie Waldemara, który w ostatnim odcinku poczęstował Ewę zaskakującymi komplementami. Przypomnijmy, Rolnik szuka żony. Waldemar chwali Ewę, takiej jak ty, to każdy by mi zazdrościł. Internauci, dziewczyno, uciekaj, tak kiedyś wyglądała Anna z Rolnik szuka żony. Nie zawsze była brunetką, drugiej połówki w programie szuka też Anna, która wciąż stoi przed trudną decyzją o odesłaniu jednego z kandydatów. Nie będzie to jednak zadanie proste, bo dotychczasowe randki rolniczki obfitowały w zaskoczenia i nie zawsze były one pozytywne. O tym, czy znajdzie miłość, dowiemy się natomiast w wielkim finale, który już niebawem. Jak to zwykle bywa, Anna była stosunkowo aktywna w sieci przed udziałem w programie, co w przypadku wielu uczestników jest w końcu standardem. Dziś widowie kojarzą ją jako brunetkę, ale zamiłowanie do ciemnych włosów przyszło z czasem, o czym świadczą zdjęcia rolniczki z przeszłości. Na jej facebookowym profilu możemy zobaczyć, jak prezentowała się niegdyś w zupełnie innej fryzurze. Nie sposób nie zauważyć, że Anna eksperymentowała też z makijażem, który jest jedną z jej pasji. Trzeba przyznać, że jeszcze jakiś czas temu uczestniczka show T V P wyglądała nieco inaczej.